Cześć, tu profesor G G O. Dziś nauczę Was, jak poprawnie biegać w Warzone. Cieszę się, że w tydzień do szkoły Warzone na TikToku dołączyło już ponad trzy i pół tysiąca osób. Chcę Was lepiej poznać. Dajcie znać w komentarzu, czy znaliście już ten sposób. Po pierwsze, upewnijcie się, że macie wyłączony automatyczny ruch i włączony sprint taktyczny. Po drugie, aby non-stop utrzymać maksymalną prędkość, poruszając się do przodu, naciskacie trzy razy dość szybko kucanie. Na padzie powinno to u Was być R trzy. Powinno to wyglądać jak na filmie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ta technika to z angielskiego slide cancel. Porównajmy teraz zwykły bieg do techniki slide cancel. Biegnąc normalnie, dobiegliśmy w sześć sekund dziesięć setnych. Biegnąc używając techniki slide cancel, dobiegliśmy w pięć sekund piętnaście setnych. Zyskujemy umiejętność biegania o dwadzieścia procent szybciej. Kliknij łapkę w górę, jeśli czegoś Cię to nauczyło.